Siemaneczko, dzisiaj filmik troszeczkę z innej serii, a mianowicie Podwodny świat Brodzimira. Dzisiaj zajmiemy się podmianką wody, to na pewno. E, pousuwamy zgniłe roślinki, mm, oczyścimy podłoże z odchodów rybek oraz, e, no co, głównie podmianka i głównie podmianka oraz e, dodanie chemikaliów, zrobienie testów wody i takie tam pierdołki, także zapraszam do oglądania. Dobra, w pierwszej kolejności musimy tak, na pewno przesunąć pokrywę razem ze światłem. Najlepiej w tą stronę. I teraz tak, potrzebne rzeczy. Pompka, która działa tylko i wyłącznie w jedną stronę. Eee, tak zwany druciak, którym usuniemy ewentualne glony z szyby. To sobie zostawimy na potem. Oraz wiaderko na brudną wodę. Także co, zaczynamy od spuszczenia minimalnej ilości wody, czyli dziesięć litrów. Akwarium ma sto dwanaście litrów, także troszkę to może potrwać. A i zajmiemy się jeszcze czyszczeniem filtrów, które w sumie w tym momencie mogę już odłączyć, ponieważ... Kurde, nie to. Też nie to. Kolejne. O, jeden filtrek mamy wyłączony. Został nam jeszcze drugi. O, dobra, przez chwilę widzieliście tylko moje ramię, ale już jest wszystko ok. No to co, spuszczamy sobie dziesięć litrów wody, bo tyle ma wiadro. Po spuszczeniu około dwudziestu litrów wody zajmiemy się wyciąganiem roślinek, które niestety ale zwiędły, oraz wyczyszczeniem filtrów, bo mamy dwa. Także musimy zaczekać. Ok, jesteśmy po wstępnym spuszczeniu wody, około dwudziestu litrów, niecałych, myślę, że około osiemnastu. Więc przyszedł czas na czyszczenie filtrów. Jeżeli chodzi o czyszczenie filtrów, To zaraz Wam dokładnie powiem, jak to dokładnie wygląda. A mianowicie bierzemy sobie cały filterek. Czekamy, aż zleci z niego nadmiar wody, która jak widać jest idealnie czyściutka. No jak sama nazwa wskazuje, z filtra raczej czysta woda leci. Tylko że trochę to potrwa. I na co trzeba zwracać uwagę, to na pewno to, czy w filtrze nie ma żadnych krewetek, które lubią się chować w takich zakamarkach typu właśnie gąbki i takie rzeczy. Postaram się obrócić ten filtr tak, żeby mi woda już z niego nie kapała przez chwilkę. Ale to chyba jest niewykonalne. Myślę, że teraz będzie ok. Wyciągamy zarówno jeden filtr, jak i filtr numer dwa, taki pomocniczy, dodatkowy. <clears throat> Też sobie go wyciągamy. Też patrzymy, czy nie ma na nim żadnych krewetek. A nie powinno być. A jak będą, to je potem odseparuję w specjalnym do tego wiadereczku.
Ok, mamy filtry wyciągnięte z naszego zbiorniczka, więc wypadałoby się zająć ich wyczyszczeniem. I teraz Wam pokrótce opowiem, jak wygląda czyszczenie takich filtrów. Woda w wiadereczku jest, no, można by powiedzieć, że w miarę czysta. Wygląda tak. Mamy obydwa filtry. No i teraz tak. Jeżeli mamy gąbki, a mamy takie cuda, to ściągamy sobie jedną gąbeczkę i moczymy ją w tej samej wodzie, w która, która była w akwarium po prostu. Nie myjemy tych filtrów pod wodą kranową, pod żadną inną wodą. Po prostu pod wodą kranową. Zaraz Wam pokażę. Wycisnę teraz jedną gąbkę. Tylko i wyłącznie jedną. I to tak niedokładnie, bo jej nawet nie będę płukał specjalnie, ale mogę zrobić tak. Tu jeszcze jakieś, jakaś trawa się poprzyklejała. To ją od razu sobie ściągniemy. Aj, czekajcie, tylko sobie szmateczkę wezmę. <clears throat> No i teraz tak. Sprawa wygląda tak, że y, po jednym płukaniu woda już wygląda zupełnie inaczej, a mianowicie zmieniła kolor na taki. A to było tylko i, tylko i wyłącznie jedno płukanie. Więc jeżeli bym tą gąbkę więcej razy tak zamoczył, wycisnął i znowu zamoczył i wycisnął, no to woda będzie praktycznie czarna. <clears throat> Tego w akwarium nie widać, bo tam jest woda dosłownie krystalicznie czysta. Ale to dobrze o tym świadczy, ponieważ wiemy, że filtry pracują cały czas. Co tydzień ogólnie taki zabieg wykonuję. Czyszczenia filtrów, czyszczenia glonów z szyb. Glony z szyb ogólnie się biorą stąd, że mm, za dużo światła jest po prostu. Nie, nie jest zachowany cykl dnia i nocy. O, widzicie jaki żur? Patrzcie, zamoczę. I to wszystko tylko i wyłącznie z tej gąbki wylatuje. Cały czas. To nie, że ja nabieram ten syf, tylko ta gąbka jest po prostu tak zawalona tym całym brudem, że cały czas z niej wylatuje taka, no raczej nie krystaliczna woda. Z drugiej gąbki będzie to samo, ale drugą gąbkę już wypłuczę na nowej wodzie. Tą sobie możemy odłożyć jak na razie na bok. I musimy tutaj poszukać gąbkę numer dwa. A gąbka numer dwa, już ją czuję, tylko muszę ściągnąć z filtra, jest tutaj. To jest gąbeczka numer dwa. Patrzymy dokładnie, czy nie ma w niej żadnych krewetkensów, ani nic tego typu. Ale wydaje się czysta. Wydaje się czysta. O, widzicie, jaka czysta woda leci?
Tą gąbkę już musiałem wyczyścić, bo tak. Je-, tamtą gąbkę, tą drugą, co tam leży, czyszczę co tydzień, a ta jest tak, to jest ogólnie filtr wsp-, wspomagający, który czyszczę no raz na miesiąc powiedzmy, ale on tylko jest wspomagający. I ta gąbka, dzisiaj jak zauważyłem, o, to ona była na filtrze tak normalnie zassana do środka, tak jak teraz jest. Po prostu już nie miało którędy brać yy, wody, bo tyle syfu na niej było, nie? Także co, za chwilkę się widzimy, jak sobie wypłuczę te gąbki na spokojnie i będziemy wracać yy, z dalszą częścią. Także zostańcie. Dobra, jesteśmy z powrotem po króciutkiej przerwie. Gąbeczki mam wyczyszczone, obydwie, zarówno jedna jak i druga. Filterki tak samo. W filterkach ważne jest to, żeby mm, te dysze... Czekajcie, może wam to tak pokażę. Muszę tylko ostrość złapać. Dobrze. Ja też wziąłem dwa filtry zamiast jednego. Miał być jeden. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. O, teraz. Mam takie dysze. Ważne, żeby dobrze je wyczyścić. Z tego względu, że jak się zatkają, no to wiadomo, zostają, tu mamy raz, dwa, trzy, w sumie sześć. Jak zostanie pięć bądź też cztery, to wiadomo, że ciśnienie z nich większe idzie, a na tym nam nie zależy za bardzo. E, także co, e, spuścimy sobie jeszcze dziesięć litrów wody. E, takie ostatnie dziesięć. Tylko sobie to was troszkę dźwignę i was troszkę wyostrzę. Ostatnie dziesięć litrów wody spuścimy, wyczyścimy glony z szyb. E, możemy jeszcze zrobić testy. To wam też pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Tu mam specjalną szafeczkę akwarystyczną i J, y, testy to mamy J B L Aquatest Pro. Niestety paskowe, bo kropelkowe kosztują dużo, ale te też działają i się sprawdzają, ryby nie zdychają, także jest dobrze. Yy, mamy taki paseczek, to chyba raczej każdy skojarzy tam z chemii czy z fizyki. Mm, I teraz tak, C I dwa musimy sprawdzić od razu po jednej sekundzie. Pasek musimy wymoczyć przez trzy sekundy w wodzie. Raz, dwa, trzy. I C I sprawdzamy od razu. Tylko znowu nie pamiętam, w którą stronę był ten paseczek, ale chyba tak jak teraz trzymam. Bądź też na odwrót. C I, C I, C I. Mamy tutaj C I mamy w normie, jest na zero. <clears throat> Może wam to bardziej dokładnie tak pokażę. Niech tylko ostrość sobie wyłapię. Jak to dokładnie wygląda.
Mamy po kolei tak. Mm, mamy N O, N O trzy, N O dwa, G H, K H, P H oraz C I dwa. Zobaczmy sobie na testy, jak to wygląda. E, no jeden jest tutaj ten pierwszy, jak można zauważyć. Ja może to tak porównam. Zbliża się pod różowy paseczek, stąd też robimy podmiankę. Drugi pasek jest na biało, czyli na biało, czyli jest ok. Kolejny mamy też w normie. Dalej lecimy z K H. K H też jest na poziomie mniej więcej około dziesięciu. P H mamy na poziomie mniej więcej ośmiu. Tak mniej więcej. No i C I dwa mamy na poziomie zero. Dobra, testy mamy zrobione, <clears throat> co oznacza, że możemy zająć się czyszczeniem glonów. To możemy wyrzucić, to możemy sobie postawić gdzieś tutaj na bok. To możemy sobie wyostrzyć teraz bardziej, tak jak powinno być. E, czyli lecimy z ostatnim zlaniem dziesięciu litrów. <clears throat> Akwarium sto dwadzieścia litrów, podmianka trzydzieści procent raz w tygodniu, e, co daje nam dziesięć litrów, e, trzydzieści litrów jednorazowo na podmiankę. Także lecimy sobie z tym. E, wyczyścimy sobie glony, zakładamy gąbki na filtry, zakładamy filtry, e, dodajemy chemię, nakarmimy nasze rybeczki <clears throat> kochane, powyławiamy jeszcze roślinki, które to nawet chyba widać w tle, mm, że niestety ale odpadły przez właśnie to, że mniej więcej około tygodnia miałem niedobór y, chemikaliów dla roślin, między innymi mikro i makroelementów. Brakowało mi tego, nigdzie w sklepach nie było w pobliskich, a dopiero wczoraj chyba, albo przedwczoraj nawet y, miałem chwilę, żeby podjechać do takiego sklepu i na szczęście mieli. Także mam nadzieję, że roślinki nam odżyją, bo szkoda by było je stracić. E, a zaraz Wam jeszcze coś nieco powiem o rybach, jakie znajdują się w moim akwarium. Tylko zaczekajmy, aż ta woda się tutaj do końca zleje. Już mamy około trzydziestu litrów zlanych. Nawet może troszkę więcej. Także czekamy, czekamy. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Tyle wystarczy. Nie ma też co za dużo wody wymieniać na raz. Z tego względu, że w tej wodzie, która jest w akwarium, zachowana jest już jakaś swego rodzaju biologia.
E, czy tam eko coś tam. Dokładnie wam nie powiem, ale głównie chodzi o bakterie, które są zawarte w wodzie. Mamy spuszczone to. Bierzemy teraz sobie nasz specjalistyczny sprzęt, yy, czyli druciaczek. Lampkę trochę przesuwamy najpierw tak. Niestety, ale mam lampę w pokrywie, więc nie mam jak tego podświetlić, a zarazem nie mieć pokrywy. Ale tak mniej więcej się odbywa całe czyszczenie. Glon po glonie i nie ma glona. Tutaj koło roślinek, koło rybek. One nie gryzą, to nie są piranie, także spokojnie. Czyszczę sobie najpierw zawsze połóweczkę. Po czym możemy śmiało przełożyć lampę na drugą stronę. Co jest dziwne w ogóle, <clears throat> glon się robi tylko i wyłącznie na przedniej szybie. Na bocznych nie ma ani, ani troszkę. Na przedniej tylko szybie się robi glon. Ale to może być spowodowane, spowodowane tym, że lampa jest bardziej skierowana na przednią szybę, a nie na boczne. W sensie bardziej do przodu i bardziej ona świeci na wprost siebie, a nie na boki, nie? Także czyścimy to, tu patrzcie, kolejna roślinka odpadła. To wyrzucamy, to wyrzucamy, tu jakaś roślinka jest, to wyrzucamy. Tu mamy jakieś roślinki, bierzemy wszystko, a jeżeli nie złapiemy wszystkiego ręką, to mamy pod ręką siateczkę. Byle tylko ryby nie złapać żadnej, będzie dobrze. To można wyrzucić. To można stąd zabrać, to tak samo. Tu jeszcze coś pływa i tutaj, tutaj, tutaj. Tu jeszcze są dwie, to bierzemy. I chyba z roślinek to by było na tyle. A raczej tak, tam jeszcze jakaś pływa jedna. Zaraz się jej pozbędziemy. Pyk. I już. I po robocie tak zwanej. Także teraz sobie przekładamy z powrotem na drugą stronę. Ja tylko skoczę po wodę i zaraz wracam z powrotem.
No więc przyszedł czas na montaż filtrów do naszego akwarium. Wiadereczko sobie damy na bok. I w sumie tak, no filtry są banalne, bo wystarczy tutaj to wkręcić, to przekręcić, na to założyć gąbeczkę, którą mamy już wypłukaną. Gąbeczka jest wypłukana, czyściutka. Co pół roku takie gąbki zmieniam, bo <clears throat> no, tracą swoją ważność, że tak powiem, nie? Wkładamy filterek. Specjalnie więcej wody nie lałem z tego względu, że filterek, w sensie gąbeczka z filtra też swoje tam weźmie, tak? To jest tak samo jak w samochodzie, że po wymianie oleju yy, i filtrów trzeba też odpalić samochód, samochodzik, yy, żeby olej się dostał do filtra i wtedy dopiero sprawdzamy stan oleju na bagnecie. Także tu jest tak samo. Tu sobie składam już drugi filterek. Tu mi się kabelek zaplątał. Przystaweczka odpadła, a to jest bardzo ważne. Zakładamy drugą gąbeczkę. Drugą gąbeczkę, gdzieś jeszcze wężyk miałem, ale to chyba został tam. <clears throat> I wkładamy drugi filterek tutaj. To jest oczywiście ten dodatkowy, wspomagający. Więc on nie jest aż tak ważny, ale wolę, żeby był. Dobra, wytrę sobie tylko łapeczki. Przetrzemy boczek. I można go śmiało zamontować tutaj, gdzie jego miejsce. O, dobra, wycieramy łapki z powrotem. <clears throat> Mam nadzieję, że się nagrywa. Nagrywa. To wycieramy, żeby nie zalać szafki całej. Przypinamy to. Coś źle dałem. Teraz jakbym włączył filtr, trzeba sprawdzać te ustawienia zawsze. Bo teraz jakbym włączył filtr, to całą wodę by mi wy... wytłoczyło na zewnątrz, a tego raczej wolę uniknąć. Dobrze, czekajcie, ja tylko skoczę szybko po wężyk i zaraz jestem. Ok, mamy wężyk. Tak wygląda. Głównie odpowiada za napowietrzanie z filtra dodatkowego. Więc sobie pozwolę go tutaj zaczepić. I możemy powoli uruchamiać całą magistralę wodną.
Czyli zarówno pierwszy filtr, jak i drugi. Pamiętajmy tylko o, jeżeli ktoś z Was ma też zbiornik, pamiętajmy o przetarciu jednak tych kabli zasilających, bo po myciu filtrów, nie daj, że, nie daj Boże, kropla wody i katastrofa gotowa. Także przecieramy kabelki, podpinamy filterek jeden, drugi filterek zaraz też będzie podpięty. I tak to wygląda. Troszkę więcej światła. Ok, troszkę woda na końcu jest mętna. Nie wiem, czy to widać. Widać. Ale spokojnie, to się zaraz wyklaruje. E, teraz musimy dać chemikalia. Chemikalia, jakich używam, to jest tak: Aquael Plant Booster, co wspomaga właśnie rozwój roślin. To są mikro i makroelementy. Więc sobie to odkręcimy. Przeczytam tylko, ile dokładnie tutaj kropel było. Eee, dziesięć mililitrów na sto litrów wody. Dobrze, czyli na oko lejemy około dziesięć mililitrów. Mniej więcej tyle. Ja to przeliczam tak, że jeden mililitr to jedna kropla. Nie wiem, czy dobrze. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Mamy Bactosans Tropical. Usuwa zmętnienie wody. Tym chyba nie trzeba wstrząsać. Zaraz to, co następne wlejemy, to trzeba tym na pewno wstrząsnąć przed użyciem. Więc damy sobie to. To mi jest niepotrzebne. I ostatnia rzecz to jest Bactoactive, bakterie. I tym trzeba na pewno wstrząsnąć przed użyciem, ponieważ są to bakterie nitryfikacyjne, które też są pożyteczne w akwarium, mimo wszystko. I tak to mniej więcej wygląda. Za około dwie godzinki, myślę, woda się wyklaruje tak, jak powinna. I wszystko będzie tak, jak powinno być wcześniej, na samym początku. W sumie na samym początku nagrania. Zakładamy pokrywę, kabelki, przecieramy całość z wody, żeby przypadkiem nigdzie nie kapała. I na koniec możemy dać żarełko dla naszych rybek. <clears throat> Czyli pokarm wysokobiałkowy dla ryb akwariowych. Niewielką szczyptę ryby karmimy od, do, od trzech do pięciu razy dziennie, małymi porcjami, żeby ryb nie przekarmić. Chowam, pochowam sobie tylko moje chemikalia tutaj już.
I to w sumie tyle w dzisiejszym odcinku. W odcinku taki filmik po prostu nagram i będzie git, nie? Także sobie mogę teraz chyba siąść tutaj. I co, jeżeli wam się podobało, no to standardowo łapeczka w górę. Jeżeli macie jakieś rady co do akwarium, bądź też ktoś ma z was taki zbiorniczek, no to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że się podobało. Woda, myślę, godzinka, dwie, będzie znowu kryształ. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Bye, bye.